Witajcie widzowie YouTube'a w moim kolejnym filmie. W tym porad... Nie, o, o, o bucie nie będzie, będzie o klawiaturze. W tym filmiku pokażę wam, nauczę was, jak szybko pisać na klawiaturze. Po prostu jak zaczynacie, to piszecie tak. A, szukacie, kręcicie. B, szukacie pół godziny literki. C, szukacie pół godziny literki. D, szukacie kolejne pół godziny literki. F, nie, E, później F. No i to jest dosyć żmudne pisanie, także nie polecam tak pisać. Polecam od razu pisać tak. Musicie ustawić tak dłonie, tak do, klawi- tak do klawiatury. Poczekajcie, przesunę to, bo tak. Tak do klawiatury musicie ustawić, tak. Wszystkie dziesięć palcy. I po prostu się nie ma co pierdzielić z tym pisaniem, tylko od razu. I w ogóle nie patrzycie na monitor. Bez patrzenia. Bez patrzenia na monitor. Normalnie tak byście drapali. Musicie jak drapać klawiaturę, jakby. Tak dra drapać klawiaturę, patrz. Od razu, od razu kilka zdań robicie na raz. Takie to pisanie. Tak dostaniecie pracę w biurze, w, so w sądzie dostaniecie pracę, bo tam też trzeba szybko pisać na klawiaturze i ten. A ogólnie to mówię wam, no, bo tak jak będziecie pisali, to was z biura wyleją, tak? Albo tam skądś tam. A jak będziecie pisać tak, to będzie... Możecie nawet jedną literką, jak macie wprawę, jedną ręką, jak macie wprawę, albo drugą ręką. O. Ale piszesz tak, bo tak nie. A, B, O. Z takim pisaniem, mistrz, mistrz klawiatury, o, mistrz klawiatury. Z takim pisaniem to się dostaniecie wszędzie. Do każdej pracy. O, czasami się używa tych bocznych, tych bocznych tu literek, tych numerycznej klawiatury. A tego enteru to się rzadko co używa, tego enteru. A F-ki się używa. A ogólnie fajna klawiatura, nie? O. To jest właśnie moja klawiatura z takim wejściem. Pokażę wam. Z takim wejściem, czyli tym starym. I ta klawiatura się nie wiesza, tak? U S B-ki się potrafią zawieszać, a to zawsze odpali wam na początku. Czyli, czyli ostatni raz pokazuję. Pamiętajcie, nie tak jednym palcem, tylko tak.
To jest pisanie. A ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. I zapraszam Was do innych moich filmików na moim kanale. Życzę miłego dnia. Idę na plażę się opalać, a Wy się uczcie pisania na klawiaturze. Bye bye. <laughs> Cześć. Cześć. Jak to? Tak, cześć.